Jestem świnka Peppa. To mój mały brat George.
Jestem świnka Peppa. To mój młodszy brat Jacek.
To mama świnka. A to świnka świnka.
To świnka mama. A to świnka tata.
Świnka Peppa. Porządki.
Peppa i George rozłożyli zabawki w swoim pokoju.
George,
Jacek.
pobawmy się lalkami i... Co to jest? Jakiś okropny dinosaur!
Maluszek.
O! A! Pomocy! Pomocy! A! Pomocy! Pomocy!
Tata i mama świnka siedzą w salonie. Tata czyta gazetę, a mama książkę.
Pomocy! Ratunku!
Co on?
Spooky.
Postaciom głosów użyczyli Julita Kożuszek-Borsuk, Borsuk, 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 Borsuk.
O co tyle krzyku? Oj, pomocy! Aj, o.
Ojej, biedny tata świnka. Chodźcie, dzieciaki, posprzątamy tatę świnkę.
Ej, nie las... <laughs> Tak. O, a to co? Misiu, nie mogłam cię znaleźć. Świnka Peppa.
Pig Power's in the house!
To be a pig and I'm giving up love to my mama hog while she's chilling in the mud. And when it comes to chumps, I'm doing damage, cause Gordy ain't going out like a ham sandwich. My name is Gordy, but they call me Sir Snout. I make all the girly pigs scream and shout. The Mac Daddy Hog representing the swine, throwing up pig power cause the power's all mine.